Audycja Prawo a Życie w piątkowe przedpołudnie o jedenastej trzydzieści. Marcin Ślimak, Mirosław Kajstura, Biuro Prawne M S Signum. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj kolejny temat związany trochę z wieloma pokoleniami rodziny. Konkretnie postawimy tutaj na seniorów, którzy często biorą takie pożyczki. Ostatnio mnóstwo tych biur pożyczkowych, kredytowych, przekazu-, przekazując te pieniądze młodszemu pokoleniu, dzieciom czy wnukom. No i pytanie, jak tutaj się dobrze zabezpieczyć w tym przypadku, żeby nie wpaść jako senior w tarapaty.
Problem dotyczy naszych seniorów, którzy często zaciągają zobowiązania, przekazując pieniążki osobom trzecim, bliskim członkom rodziny, osobom zaprzyjaźnionym, ale ze spłatą zobowiązań i z całą sytuacją zaciągniętego zobowiązania pozostają sami, ponieważ osoby, którym przekazano pieniążki, często nie regulują poprawnie zobowiązań. Co w takim przypadku, jak się zabezpieczyć?
Wszystko zależy, w jaki sposób strony umówiły się co do spłaty, bo o ile seniorzy pieniądze pozyskali ze źródeł zewnętrznych i są przez to zobligowani w myśl zawartej umowy do regularnego spłat, do regularnej spłaty zobowiązania, to de facto oczekują tego samego od osób, którym pomogły. Jeśli są to środki prywatne, relacje są inne. Niemniej jednak w każdym tym przypadku rekomendujemy naszym klientom, aby mimo tego, iż pomagają osobom bliskim, starały się zawrzeć sobie jak nie jakąkolwiek krótką umowę, to przynajmniej jakiekolwiek oświadczenie osoby, której pomagają, iż ta osoba będzie to zobowiązanie spłacała. Mówię o tym dlatego, że mamy wiele przypadków, gdzie przede wszystkim osoby starsze przychodzą do nas, opowiadając nam o swoich problemach wynikających z zaciągniętych zobowiązań, na których spłaty ich nie stać.
W jaki sposób w formie pisemnej strony powinny i co powinny najlepiej zawrzeć, aby było to poprawne?
Przede wszystkim takie porozumienie czy forma umowy między takim seniorem i osobą, której dana osoba pomogła, no to powinna zawierać informację, kto otrzymał te środki od osoby pomagającej, jego dane osobowe, przede wszystkim PESEL, adres, bo w sytuacji, kiedy następuje wstrzymanie spłat i taki senior, senior zostaje sam z problemem, posiadanie takiego dokumentu gwarantuje mu większą szansę do tego, że jesteśmy mu w stanie pomóc, aby on mógł te środki odzyskać. W przeciwnym wypadku niestety bardzo trudno jest udowodnić, iż środki zostały przekazane osobie trzeciej, a tym bardziej dowieść, że powinny one być spłacone na określonych warunkach. Niestety muszę stwierdzić, że kwestie te dotyczą, tak jak kolega powiedział na początku, przede wszystkim osób starszych, które przez swoje poczucie potrzeby pomocy szybciej ulegają namowom osobom trzecim czy członkom rodziny i pomagają im finansowo. Potem same niestety zostają z dużym problemem.
Zobrazuj proszę Na realnych przykładach tutaj sytuacji, z którymi mieliśmy do czynienia, jak to wygląda najczęściej, jakie są tego konsekwencje.
Mamy przykład klientki, która ostatnio mm, przyszła do nas do biura, która na prośbę swojego pracodawcy zaciągnęła zobowiązanie w banku i całą kwotę, którą pożyczyła, przekazała, przekazała swojej szefowej, która zobligowała się do tego, że będzie to zobowiązanie regularnie spłacać. Oczywiście spłacała tylko przez pewien okres, po czym zaprzestała, twierdząc, że ma swoje problemy, chorego męża i tak dalej. I nasza klientka, żyjąca no niestety z niskiej emerytury, stanęła przed ogromnym problemem, bo nie miała z czego tego zobowiązania spłacać. Oczywiście rozpoczęła się procedura windykacyjna, zaczęli ją nawiedzać windykatorzy banku, po czym uległa i zgodziła się na spłatę ratalną, co spowodowało, iż w zasadzie pozostała bez środków do życia. Problem klientki polega na tym, iż przekazała te środki bez żadnego dokumentu i na dzień dzisiejszy kroki, które podejmujemy, są skierowane przede wszystkim na zidentyfikowanie osoby, której te środki pożyczyła, abyśmy mogli podjąć stosowne działania prawne, aby móc dla naszej klientki odzyskać te pieniądze.
Drodzy słuchacze, a zwłaszcza seniorzy, zatem pamiętajcie, jeżeli kiedykolwiek będziecie udawać się po pożyczki do wszelkich biur, biur kredytowych i tym podobnych, bardzo proszę o dopilnowanie tych wszystkich formalności, żeby nie wpakować się, jak to się mówi kolokwialnie, w tarapaty. Marcin Ślimak, Mirosław Kajstura, audycja Prawo a Życie. Jeżeli macie jakieś pytania, na przykład jesteście przed załatwieniem takiej sprawy finansowej i o coś chcecie zapytać, proszę dzwonić i śmiało pytać. siedemset dziewięćdziesiąt trzysta trzydzieści siedemset dziewięćdziesiąt cztery, ewentualnie alternatywnie adres mailowy kontakt małpa m s signum kropka e u. Biuro Prawne M S Signum, Mirosław Kajstura, Marcin Ślimak. Bardzo dziękuję. Słyszymy się po weekendzie we wtorek.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.